Wszechświat się rozszerza coraz szybciej. Prędkość ekspansji to siedemdziesiąt cztery i trzy dziesiąte kilometra w ciągu sekundy na megaparsek, około trzy miliony lat świetlnych, czyli w każdej sekundzie odcinek o długości jednego megaparseka zwiększa swoje rozmiary o siedemdziesiąt cztery i trzy dziesiąte kilometra. Prawie każda grupa galaktyk na niebie się od nas oddala. Cały ten proces oddalania się został zapoczątkowany podczas Wielkiego Wybuchu. Wielki Wybuch to nieco nieadekwatna nazwa zdarzenia, które nastąpiło wedle obecnej wiedzy około czternaście miliardów lat temu. Zwykle gdy mówimy, że coś wybucha, mamy na myśli eksplozję. Coś wybucha, a wszystko, co stało w tym miejscu, odlatuje na wszystkie strony wraz z falą uderzeniową. W przypadku Wielkiego Wybuchu sprawa wygląda nieco inaczej. Zacznijmy od początku. Skąd w ogóle wiemy, że Wielki Wybuch nastąpił? Zawdzięczamy to człowiekowi o nazwisku Hubble. Zauważył on, że odległe galaktyki emitują światło przesunięte ku czerwieni. Oznaczało to więc, że oddalają się od nas. Ponadto nie oddalają się w jakimś konkretnym kierunku, lecz oddalają się od nas tak, jakby od nas uciekały, a im dalej są położone, tym szybciej się oddalają. Nieważne gdzie na Ziemi stoimy i nieważne w jaki punkt na niebie spojrzymy, wszędzie znajdziemy galaktyki, które się od nas oddalają. A skoro stale się oddalają, to jeśli cofniemy się nieco wstecz, to te odległości powinny być mniejsze i mniejsze, aż w końcu w pewnym momencie znajdowały się w jednym punkcie. Prawda? Ten moment nazywamy właśnie Wielkim Wybuchem. Załóżmy, że mamy nienapompowany balonik, na powierzchni którego rysujemy wiele kropek. Niech balonik symbolizuje wszechświat, a kropki symulują galaktyki. Dmuchamy w balonik, ten się rozszerza. Kropki oddalają się od siebie, jednak nie możemy powiedzieć, że któraś z nich jest uprzywilejowana i stanowi środek rozszerzania. Każda oddala się od każdej, nie ma żadnego centrum. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że istnieje centrum balonika, w końcu jest trójwymiarowy, a środek rozszerzania jest w środku. Rzeczywiście jednak na potrzeby naszej analogii rozważamy świat dwuwymiarowy, samą powierzchnię balonika. Jest on tak wielki, że nie możemy zauważyć jego środka. Podobnie jak było z Ziemią, zanim odkryto, że jest kulista. Stojąc na powierzchni Ziemi nie widać jej krzywizny. Tak jest z naszym balonikiem. Każda kropka widzi tylko, że oddala się od innych i nic więcej. Przerzucamy teraz to myślenie na cały wszechświat, już trójwymiarowy. Każda galaktyka jak kropka na baloniku oddala się od innych bez wyraźnego środka ekspansji, tylko w tym wypadku już w trzech wymiarach. Inny przykład, przytaczany często przy tej okazji, to ciasto z rodzynkami, które po włożeniu do piekarnika cały czas rośnie i staje się coraz większe. Każdy rodzynek widzi, że pozostałe się od niego oddalają, jednak nie może odnaleźć żadnego środka ekspansji. Jak można się domyślić, rodzynki to galaktyki, a ciasto to przestrzeń. Ciasto na początku było malutkie, jak wczesny wszechświat, a potem rozdęło się do gigantycznych rozmiarów. Jednak należy pamiętać, że to tylko model, niedoskonały. Nie da się w prosty sposób przedstawić procesu rozszerzania się wszechświata. W przypadku ciasta rozrasta się ono w przestrzeni, a wszechświat rozrasta się wraz z przestrzenią.
Na zakończenie zostaje jeszcze jedno pytanie. Gdzie nastąpił Wielki Wybuch? Chyba już wiecie. Wszędzie w całym wszechświecie. W odległych gwiazdach, jak i w twoim pokoju. Nie był to tak naprawdę wybuch, tylko raczej wielkie rozdęcie. Wszystko znajdowało się kiedyś w malutkim punkcie i błyskawicznie zwiększyło swoje rozmiary, nie odrzucając nic na zewnątrz, bo na zewnątrz nic nie ma, nawet przestrzeni, gdzie coś mogłoby wylądować.